Hej, hej! Pewnie słyszeliście coś o Wielkiej Republice. To nowy okres, który eksploatują Gwiezdne Wojny i w którym, no jak na razie, mamy kilka komiksów i książek, ale mam nadzieję na film animowany, gry, no i może film kinowy, ale może za bardzo szaleję tutaj z popuszczaniem wodzy fantazji. Wielka Republika to czasy około 200 lat przed wydarzeniami z Mrocznego Widma, kiedy to Republika Galaktyczna była w rozkwicie. Jednym z istotnych tworów, z których Republika była dumna, była stacja kosmiczna Starlight Beacon, a po polsku Latarnia Gwiezdny Blask. Była to wielka stacja kosmiczna znajdująca się na terenie zewnętrznych rubieży. Swoją drogą dodam, że moim zdaniem ktoś, kto ją wymyślił, miał absolutnie genialny pomysł, bo stanowi ona przeciwwagę do istniejących po stronie, w cudzysłowie, tych złych, Gwiazdy Śmierci, bazy Starkiller i wszelkich innych superbroni, wliczając to te, które obecnie należą do legend. Wreszcie ktoś wymyślił wielką stację kosmiczną, która należy do tych dobrych. O superbroniach zresztą robiłem jakiś czas temu materiał, także poszukajcie na kanale, a ja postaram się wstawić kartę do odcinka. Po prawej na górze powinna być, no nie wiem, chyba że zaspałem i zapomniałem ją wstawić. W każdym razie, jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o tej stacji Republiki, wrzućcie subika i lecimy z materiałem. Ciekawostka numer 1. Latarnia Gwiezdny Blask została zbudowana około 232 roku przed bitwą o Yavin w ramach tzw. wielkich projektów mających na celu rozbudowę Republiki realizowanych przez wielką kanclerz Linę Sou. Latarnia została zbudowana z wielkim przepychem oraz dbałością o szczegóły. Z założenia miała pokazywać różnorodność światów, które wchodziły w skład Republiki, dlatego części wykorzystywane w jej budowie, jak również jej personel, pochodziły z różnych planet. Również znajdujące się tam atrakcje i serwowane posiłki odzwierciedlały różnorodność galaktyki. Mówiąc w skrócie, latarnia miała pokazywać wspaniałość Republiki. Ciekawostka numer 2. Na stacji znajdowała się również świątynia Jedi. To właśnie na jej szczycie znajdowała się latarnia. Świątynia ta była największą po świątyni na Coruscant. Została zaprojektowana przez Jedi o imieniu Paolo Hidalgo. Oczywiście nawiązanie brzmienia tego imienia do Pablo Hidalgo, jednego z ważniejszych członków Lucasfilm Story Group, jest czysto przypadkowe. Zadaniem świątyni Jedi na stacji Gwiezdny Blask było nadzorowanie Jedi na terenie zewnętrznych rubieży. Przebywali tam jedni z najbardziej doświadczonych członków zakonu, aby jak najlepiej służyć galaktyce. Ponadto Jedi pełnili bardzo ważną funkcję na stacji. Dowódcą całej Starlight Beacon była członkini zakonu, mistrzyni Avar Kriss. Ciekawostka numer 3.
W czasach Wielkiej Republiki zewnętrzne rubieże były regionem, w którym trudno było się poruszać. Stacja miała za zadanie wysyłać sygnał, który pomagałby odnajdować drogę zagubionym podróżnikom. Jak ją określano, miała być taką latarnią morską, niosącą światło tam, gdzie ono było potrzebne. Jakiś czas po otwarciu stacji okazało się, że sygnały te trafiają nie tylko do statków. Odbierały je Ridadi, szarańczopodobne ogromne owady z planety Shuraden. Migrowały one raz na kilka lat, zwykle unikając zamieszkałych światów. Kierowały się one impulsem magnetycznym, który został zakłócony przez sygnał ze stacji, przez co kierowały się w jej kierunku. Zauważyła to w porę przebywająca tam Kiwi Trenis, która w porę skontaktowała się ze stacją, na której zdążono w porę przekalibrować sygnał tak, aby wysyłany przez nią impuls nie kierował Ridadi w jej kierunku. Ciekawostka numer 4. W czasach Galaktycznej Wojny Domowej na cześć latarni nazwana została operacja wojskowa Sojuszu dla Przywrócenia Republiki, czyli popularnie rzecz ujmując rebeliantów. Akcja ta, mająca miejsce po bitwie o Hoth, miała na celu ponowne zjednoczenie floty Sojuszu. Przy stosunkowo niewielkich stratach udało się osiągnąć ten cel i flota rebelii była gotowa do dalszego stawienia czoła Imperium Galaktycznemu. Ciekawostka numer 5. Otóż jakieś 2 lata po otwarciu stacji została ona zniszczona w wyniku ataku Nihilów. Nihilowie to byli anarchistyczni piraci, którzy zamieszkiwali na zewnętrznych rubieżach galaktyki. Dysponowali dostępem do tajemniczych tzw. ścieżek, czyli szlaków innych niż nadprzestrzenne, umożliwiające poruszanie się po galaktyce. Wejść do antyprzestrzeni można było tylko posiadając specjalny rodzaj silnika. Zinfiltrowali oni stację, po czym unieszkodliwili systemy i podłożyli bombę. W wyniku ich działań stacja wypadła z orbity i spadła na powierzchnię planety Eiram. Dajcie znać, czy chcecie jeszcze usłyszeć więcej o Nihilach, bo to ciekawy temat. W końcu nieczęsto nieczuli na moc przeciwnicy są w stanie skutecznie walczyć z Republiką bronioną przez Jedi. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli wy znacie jakieś inne ciekawostki na temat latarni Gwiezdny Blask, to komentarze oczywiście są jak zawsze do waszej dyspozycji. Podzielcie się informacjami, ja też chętnie poczytam. To pewnie nie ostatni filmik związany z okresem Wielkiej Republiki, bo jak już wspomniałem, co chwilę wychodzi w tej chwili coś nowego i na pewno dowiemy się jeszcze innych ciekawych rzeczy związanych z tym okresem w galaktyce. Ja czekam na jakiś serial osadzony właśnie w tych czasach. Kto wie, może niedługo się doczekamy. Jakieś nieliczne zapowiedzi między wierszami mogły nam sugerować, że być może coś powstaje. Wpadnijcie na naszego Discorda i grupę na Facebooku, a jeśli chcecie wesprzeć finansowo działalność biblioteki, możecie nacisnąć guzik wspierania pod okienkiem filmu na YouTubie.
Trzymajcie się, uważajcie na siebie, edytujcie Ossusa i często się uśmiechajcie. A tymczasem ja się z wami żegnam. Niech moc będzie z wami. Pa, pa.